Dzień dobry. Wybory wyborami, rozliczenia po wyborach trwają, a tymczasem umykają nam dość istotne informacje. W każdym razie wydaje mi się, że spora część opinii publicznej je przeoczyła właśnie dlatego, że wyścig prezydencki zdominował generalnie wszystkie media. A ja bym chciała jednak do tych tematów wrócić, dlatego że one są niezwykle istotne. I chodzi o dwa hasła: Pegasus i Hermes. Brzmi bardzo miło, ale jak wejdziemy w szczegóły tych historii, to już tak bardzo miło nie jest. Zacznijmy od tego, że po wyborach prokuratura jednak postanowiła postawić zarzuty dwóm, właściwie jednemu funkcjonariuszowi, panu Jarosławowi, i jednej funkcjonariuszce CBA, pani Katarzynie, zarzuty w związku z złamaniem przepisów prawa przy użyciu Pegasusa. Jak wiecie, Pegasus to jest bardzo inwazyjny system do inwigilacji ewentualnych podejrzanych. Jest montowany w telefonie zdalnie i dzięki temu ten operator Pegasusa może kontrolować wszystko, co w tym smartfonie się dzieje, nawet włącznie z produkowaniem fałszywych SMS-ów, a następnie kasowaniem ich, czyli jakby ma większe nawet uprawnienia i wiedzę niż sam właściciel smartfona. Nie twierdzę, że te funkcje najbardziej skrajne, czyli produkowania treści w telefonie, zostały użyte, no ale wiele wskazuje na to, że Pegasus był nadużywany przede wszystkim w celach politycznych. Chodziło o inwigilację osób przeciwników Prawa i Sprawiedliwości, żeby potem wykorzystać te informacje w kampanii wyborczej. Tak było z inwigilacją Krzysztofa Brejzy, który w 2019 roku był szefem sztabu Koalicji Obywatelskiej. Sprawa była totalnie dęta. Poznaliśmy szczegóły w czasie komisji śledczej, jak to prokuratorzy nie chcieli prowadzić sprawy Brejzy, bo uważali, że jest dęta, natomiast prokuratorzy z góry naciskali, aby jednak tę historię kręcić, bo po prostu chcieli Brejzę zniszczyć. Potem odpowiednie materiały trafiały do TVP Jacka Kurskiego, która to wykorzystywała oczywiście w odpowiedni sposób, żeby uderzyć w Koalicję Obywatelską. Ale tym razem, jeśli chodzi o zatrzymanie tych dwojga funkcjonariuszy, chodzi najprawdopodobniej, w każdym razie tak twierdzi Mariusz Gierszewski z Radia Z, o nadużywanie Pegasusa w stosunku do innego polityka Koalicji Obywatelskiej, byłego prezydenta Sopotu, Jacka Karnowskiego. Myślę, że wkrótce dowiemy się czegoś więcej. Miała być też zatrzymana trzecia osoba.
Zastanawiam się, czy rzeczywiście będą też zarzuty w związku z inwigilacją Krzysztofa Brejzy, bo to jest taka historia, za którą Richard Nixon wyleciał w polityczne powietrze, nazwijmy to w ten sposób, a u nas jednak nikt nie poniósł za to póki co żadnej odpowiedzialności. Ja oczywiście cały czas należę do tej grupy komentatorów, która stwierdza, iż takie sprawy nie robi się z dnia na dzień i one wymagają dość szczegółowego śledztwa i dobrego przygotowania zarzutów, a później aktu oskarżenia. No niemniej liczę na to, że sprawa Pegasusa będzie jednak rozliczona. Przy czym pan Jarosław to też jest bardzo ciekawa postać, dlatego że on jest osobą, która niejako prowadziła, nazwijmy to, Marka Falentę. Jeszcze był on wtedy funkcjonariuszem Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i to jemu Falenta dostarczał rozmaite informacje. Tam w sprawę Falenty też była zamieszana inna postać bliska PiS-owi, Martin Bożek, ale ostatecznie nikt nie udowodnił ani nie było przedstawionych zarzutów. No przez 8 lat to wiadomo, że żadne śledztwo się nie toczyło. Czy rzeczywiście, czy ci pisowscy funkcjonariusze służb specjalnych uczestniczyli w tym procederze Marka Falenty nagrywania biznesmenów, polityków i potem wpuszczania tego do internetu, żeby skompromitować rząd Donalda Tuska, poprzedni rząd PO-PSL. W każdym razie pan Jarosław rzeczywiście był tą osobą, która prowadziła Falentę. Falenta dostarczał mu informacji, chociaż oczywiście ci funkcjonariusze cały czas się zarzekają, że oni nie wiedzieli, że Falenta zlecił podsłuchy. Oni tylko przyjmowali od niego rozmaite informacje, na przykład na temat rozmowy Sławomira Nowaka ze Zbigniewem Parafianowiczem. Była taka rozmowa, jedna z rozmów nagranych, oraz mieli przynosić właśnie temu panu Jarosławowi, to znaczy Falenta miał przynosić temu panu Jarosławowi, wówczas z ABW, a teraz CBA, także informacje na temat prywatyzacji Ciechu. No, czy one były takie porażające? Zwracam uwagę, że PiS przez 8 lat prowadził śledztwo w sprawie Ciechu, nie był w stanie na ten temat napisać aktu oskarżenia, więc widać, że no chyba jednak ta sprawa była dęta, skoro nie znaleźli żadnych dowodów. Ale to odłóżmy na chwilę na bok. Chodzi generalnie o to, że ci związani z PiS-em funkcjonariusze przekonują, że oni nie wiedzieli o nielegalnych podsłuchach, bo zauważam cały czas, że Falenta został skazany, jego działalność była nielegalna, tak samo jak działalność kelnerów, których wynajął do tego, żeby te pluskwy wsadzali w tych salkach restauracyjnych, gdzie siadywali politycy i biznesmeni.
No więc ci funkcjonariusze służb specjalnych, którzy, jak wiadomo, są bardziej lojalni wobec PiSu niż wobec państwa polskiego, oni cały czas się zarzekają, że absolutnie nie wiedzieli, że Falenta nagrywa i po prostu uznali, że on ma takie informacje, bo ma. To zna szczegóły rozmowy Nowaka z Parafianowiczem w restauracji, ale ten agent ABW, potem CBA, pan Jarosław, był tak mało kumaty, że nie zorientował się, że jeżeli Falenta ma szczegółowy przebieg rozmowy, to chyba musi to być podsłuchane, ale nie, na to pan Jarosław nie wpadł. Okej. Dodajmy, że pan Jarosław w tej chwili będzie miał postawione zarzuty w związku z Pegasusem, a nie z aferą podsłuchową, która tak do końca nie została wyjaśniona. I tutaj malutka dygresja, bo usłyszałam bardzo ciekawą historię i niestety nie mogę podawać w ogóle nazwisk, bo nie mam żadnych na ten temat dowodów, ale wiem, że ta wersja krąży, że jednak za Falentą stała o wiele bardziej znacząca postać w polskim biznesie, która się przestraszyła, że rząd Tuska rozpocznie przeciw niemu krucjatę. Dlatego właśnie te wszystkie nagrania ujrzały światło dzienne i zaszkodziły tej ekipie rządzącej PO-PSL. Po prostu ten biznesmen w jakiś sposób chciał się odegrać. Potem jednak wystraszył się być może, że te informacje do premiera Donalda Tuska dotarły, a wiem, że przychodzili do Tuska ludzie, którzy mu mówili o tym biznesmenie. No w każdym razie ten biznesmen oczywiście dzisiaj woli żyć dobrze z władzą i na tym poprzestańmy. W każdym razie sprawa podsłuchowa nadal nie jest wyjaśniona. Ale powiedziałam o Pegasusie, zobaczymy, jak dalej to śledztwo będzie wyglądało, jak będą wyglądać zarzuty, ale jeszcze muszę wrócić do sprawy Hermesa, bo w momencie, kiedy Wojtek Czuchnowski napisał o tym, że pisowskie służby specjalne kupiły ten system Hermesa, to był po prostu powszechnie wyśmiewany, że co to za jakaś historia z tym Hermesem, jaka to jest dęta afera. To jest po prostu system, który przeszukuje informacje na temat danych ludzi w sieci dostępne. On zbiera te dane, ale przecież to nie jest żadna inwigilacja tak naprawdę. Ale dzisiaj na ten temat dowiadujemy się o wiele więcej i znów ten artykuł się ukazał właściwie w samym ferworze kampanii wyborczej i wielu osobom rozmaite szczegóły umknęły po prostu. I tak, Mariusz Jałoszewski w OKO.press napisał, że Prokuratura Krajowa, wtedy kierował nią Bogdan Święczkowski, zbierała dane na temat dziennikarzy, między innymi Konrada Piaseckiego, ale lista tu jest długa i między innymi na temat Piotra Pacewicza, czyli szefa OKO.press. To była duża grupa dziennikarzy, ja zaraz podam ich nazwiska, ale to, co się wydaje bardzo niepokojące, że zbierano informacje nie tylko ogólnodostępne, co napisali, co opublikowali, jakie zdjęcia się pojawiały z ich udziałem na przykład na platformach społecznościowych, to szukano jednak ich haseł logowań do kont i poczty mailowej. No, jeżeli w ten sposób za pomocą Hermesa można zdobyć hasła na przykład do skrzynki mailowej, no to to już jest po prostu inwigilacja. Pytanie, no jaki był zakres tych poszukiwań Hermesa. Ale idźmy dalej z tym tekstem Jałoszewskiego, no bo to naprawdę jest niezwykle interesujące. Oczywiste jest, że Hermes jest mniej inwazyjny niż Pegasus, <laughs> ale jednak jest to w pewnym sensie taki system, który jest używany przez prokuraturę czy przez służby do bardzo różnych celów. I tak, oczywiście Hermesem się nie możemy włamać do telefonu, ale można przeglądać tak zwany darknet, czyli te same końce internetu, które jest mniej ta część dostępna, znajdują się tam mniej oficjalne informacje, a to oczywiście może oznaczać zbieranie jakichś takich informacji, które mogłyby danym osobom zaszkodzić. I co ciekawe, na co Jałoszewski zwraca uwagę, że Hermes ma taki specjalny moduł, który się też ładnie nazywa, aczkolwiek z innej epoki, Robin. I tam są dane z tak zwanych baz wyciekowych. To znaczy, to są dane wykradane przez hakerów z publicznych baz danych, na przykład z banków czy operatorów telefonii komórkowej. No i potem Hermes po prostu ze względu właśnie dzięki temu modułowi Robin może mieć do tego dostęp, ponieważ system Hermes to umożliwia. Więc jak widzicie, to nie jest takie fajne, że tutaj nie, to wszystko tylko ten Hermes szuka takie oficjalne informacje powszechnie dostępne. I tak, najpierw OKO.press ujawniło, że przy pomocy Hermesa zbierano informacje na temat dziennikarzy Piotra Kraśki, Jarosława Kuźniara, Kuby Wojewódzkiego. Wojewódzkiego po prostu chciano zresztą złapać na czymś w związku z jego współpracą z Januszem Palikotem, bo rzeczywiście sprawa była dyskusyjna, znacie ciąg dalszy, Palikot dostał zarzuty, Wojewódzki z tego biznesu się wycofał. Jeśli chodzi o Kraśkę, to on też miał rozmaite problemy.
dotyczące prawa jazdy i podatków. I też w bardzo tajemniczych okolicznościach wyciekły informacje dotyczące właśnie danych, które mają urzędy skarbowe. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe, że tak ni z gruchy, ni z pietruchy te informacje się pojawiły. Nie o to mi chodzi oczywiście, żeby Kraśki bronić, ponieważ on popełnił te błędy, no ale to, że pewne rzeczy wyciekają, no to właśnie mogło być spowodowane tym, że coś intensywnie na niego szukano. Jeśli chodzi o Kuźniara, no to oczywiście Kuźniar był postrzegany jako osoba niezwykle krytyczna wobec PiSu, więc przy okazji szukano. No i teraz tak, na kogo jeszcze zbierano rozmaite rzeczy? Był to Konrad Piasecki z TVN-u, Jan Niedziałek z TVN24 bis. To mnie zaskakuje, nie wiem w jakiej sprawie szukano informacji na temat tego dziennikarza. Piotr Pacewicz, o którym już wspomniałam, Aleksandra Janiec, wówczas dziennikarka Polsatu, Jarosław Kulczycki, który wcześniej pracował w TVP, a potem pracował w Superstacji, Mikołaj Wójcik, wcześniej związany z Faktem, Maciej Kurzajewski, prowadzący Pytanie na śniadanie, też tajemnicza sprawa, i Krzysztof Ziemiec, wówczas przecież w rządowej TVP. Tylko z tym Ziemcem to jest bardzo ciekawa sprawa, bo Ziemiec, cokolwiek by o nim nie mówić, oczywiście jestem bardzo krytyczna wobec jego działalności, ale Ziemiec na pewno jest człowiekiem innego, dziennikarzem innego rodzaju niż, dajmy na to, Michał Rachoń, czy Tomasz Sakiewicz, czy Jacek Kurski. I zresztą w pewnym momencie Ziemiec został odsunięty. Powtórzę jeszcze raz, nie będę bronić Ziemca, ponieważ uważam, że brał udział w czymś ohydnym, ale na pewno też on nie spełniał tych oczekiwań, jakie pisowskie władze stawiały przed funkcjonariuszami pracującymi w TVP. I być może właśnie z tego powodu Ziemcem się zajęto. Nie wiem, to wymagałoby wyjaśnienia. W każdym razie OKO.press twierdzi, że szukano wielu danych o tych dziennikarzach, bo sprawdzano ich aktywność właśnie na forach internetowych, platformach społecznościowych, no i właśnie szukano ich adresów mailowych, numerów telefonów. Po co? Bardzo tajemnicze. I także szukano informacji w tak zwanym darknecie, czyli w tej mniej dostępnej i widocznej części internetu. Też jest niejasne, dlaczego to robiono. Tutaj właśnie też wykorzystano ten moduł Robin jako część tego systemu Hermesa. No i to, co jest interesujące, że tych dziennikarzy sprawdzała specjalna sekcja podlegająca Departamentowi Przestępczości Gospodarczej, na czele którego stał Michał Ostrowski. To jest ziobrysta, bardzo bliski współpracownik Bogdana Święczkowskiego i Zbigniewa Ziobry. On został powołany na zastępcę prokuratora generalnego i dzisiaj no tam szaleje, próbuje torpedować wszystko, co Bodnar robi na rozmaite sposoby.
żeby zablokować te działania śledztwa, rozliczenia tego wielkiego złodziejstwa PiSu. W końcu został zawieszony. No ale to jest symptomatyczne, że tak ważna postać, tak ważny człowiek od właśnie Ziobry i Święczkowskiego zajmuje się przeszukiwaniem danych internetowych na temat konkretnych dziennikarzy. I to znów bardzo interesujące, że sprawdzenie 10 dziennikarzy, w tym 4 z TVN-u, i sporządzenie analizy kryminalnej na ich temat wystąpił kto? Nasz ulubiony prokurator Jerzy Ziarkiewicz, zaufany człowiek Zbigniewa Ziobry, który skręcał śledztwa niewygodne dla obozu PiS, a podkręcał te, które miały służyć obozowi PiS. Pamiętacie, to jest właśnie ten słynny prokurator Ziarkiewicz z Lublina, który trzymał niewygodne sprawy w garażu, aż w końcu któryś kierowca się zorientował, że cholera nie może samochodu tam wstawić. Patrzy, no nie może wstawić samochodu, musi stać na zewnątrz, dlaczego, że garaż jest zawalony aktami pana Ziarkiewicza. I to jest dlaczego, w jaki sposób oni znaleźli pretekst do tego, żeby właśnie inwigilować tych dziennikarzy. Otóż chodzi o to, że Artur Soboń złożył zawiadomienie do prokuratury, że ktoś się pod niego podszywa i wysyła w jego imieniu wiadomości przez komunikator WhatsApp. No i prokuratura się tym zajęła, wszczęto śledztwo w 2021 roku. ABW szybko ustaliła sprawcę, był to jakiś mężczyzna z Bydgoszczy. I właśnie sprawę przejął do prowadzenia Ziarkiewicz, postawił jakieś tam zarzuty. Soboń potem cofnął wniosek o ściganie, ale chodzi o to, że prokuratura znalazła swego rodzaju pretekst, ponieważ oni uznali, że no może ta osoba to właśnie też chciała się pod innych podszywać, tak? To znaczy jakby wyciągnęli jakiś dodatkowy wątek, który jakby usprawiedliwiał to, że oni zajęli się tymi dziennikarzami. No pamiętamy, że właśnie Ziarkiewicz to jest taka osoba, która bardzo szybko awansowała za czasów Zbigniewa Ziobry. I istota rzeczy sprowadza się do tego, że w tym raporcie prokuratury o rozmaitych patologiach za czasów PiS jest właśnie sprawa śledztwa z zawiadomienia Artura Sobonia, ale w raporcie nie ma informacji, że sprawdzano dziennikarzy. Dopiero właśnie teraz ujawnia to OKO.press. No i po co Ziarkiewicz wystąpił do prokuratury krajowej o sprawdzenie dziennikarzy w ramach tego śledztwa i tak szeroko? Po prostu ten podejrzany zeznał, że rzekomo z tymi ludźmi się kontaktował, mógł też się podszywać pod tych dziennikarzy i pisać do różnych ludzi. Także widzicie, że PiS, tutaj pan Ziarkiewicz sobie znalazł taki pretekst, no ten podejrzany coś powiedział, więc dlatego my teraz przetrzepiemy tych wszystkich dziennikarzy. To oczywiście jest pic na wodę fotomontaż, żebyśmy nie mieli w tej sprawie żadnych wątpliwości.
Zresztą dziennikarze właściwie byliby tu pokrzywdzeni, a nie podejrzani. Łatwo można było po prostu ich wezwać na przesłuchanie w charakterze świadka i zapytać, czy faktycznie ktoś pod nich się podszywał. Ale zamiast tego pan Ziarkiewicz użył Hermesa. No i teraz tak, pytanie jest takie, czy to lubelskie śledztwo było pretekstem do zdobycia informacji o znanych dziennikarzach, żeby potem po prostu przeciec te informacje do TVP Kurskiego albo do braci Karnowskich, albo do Sakiewicza i po prostu tych ludzi zaatakować, tak jak to się działo w bardzo wielu przypadkach, wykorzystywanie na przykład spraw prywatnych w stosunku do sędziów, na przykład sędziego Gąciarka. Mogło tak być. No, w przypadku Kraśki takie informacje poufne na którymś etapie zostały jednak użyte, choć nie wiem, czy były one, że tak powiem, zdobyte przez Hermesa. Raczej to był wyciąg z jakiegoś urzędu skarbowego, jak sądzę. Trzeba tutaj zaznaczyć, że oprócz tego, że dziennikarze byli w ten sposób badani, to także to samo dotyczyło sędziów. Profilowano sędziów i dziennikarzy, szukano ich informatorów. Chodziło właśnie o to, żeby też sprawdzać, jakich informatorów mają ci dziennikarze, z kim się kontaktują, jakich mają znajomych, po to, żeby właśnie ewentualnie takie osoby dopaść. I sędziowie, którzy byli tutaj na celowniku, to Waldemar Żurek, Piotr Gąciarek, wspomniany przeze mnie, Bartłomiej Starosta, Bartłomiej Przymusiński. Przymusiński też był obiektem takiego ataku z wykorzystaniem informacji na temat... A nie, przepraszam, to nie Przymusiński, tylko Krystian Markiewicz był zaatakowany takimi informacjami z jego życia prywatnego. Także adwokaci, tutaj jest wymieniona cała lista, a także dziennikarze, Magdalena Gałczyńska. Pamiętacie, Magda Gałczyńska ujawniła tę aferę hejterską w Ministerstwie Sprawiedliwości, opublikowała całą serię tekstów na ten temat. Ewa Iwanowa z Gazety Wyborczej, która się zajmuje sprawami prawnymi, też zalazła za skórę Ziobrze. No, Anna Mierzyńska, Mariusz Jałoszewski to osoby, które piszą właśnie w OKO Press, też wiele ciekawych informacji. Bianka Mikołajska, wówczas OKO Press. Tomasz Marzec, Tomasz Skory, Tomek Skory z RMF FM publikował bardzo dużo informacji na temat działań Ziobry i pisowskich nominatów dotyczących sądów i Trybunału Konstytucyjnego. Bardzo miał celne wpisy na Platformie X, więc to mnie akurat nie dziwi, że on był też obiektem tych badań. No i też Paweł Miter. Oprócz tego Michał Przybylski, Patryk Wachowiec, też bardzo ciekawy komentator, i Andrzej Grofe. Nie wiem do końca, dlaczego oni byli obiektem tych badań.
Tutaj w tym innym śledztwie, które akurat właśnie ta grupa była inwigilowana, czytam u Mariusza Jałoszewskiego, że prokuratura krajowa naciskała, żeby wchodzić do mieszkań sędziów i do sądów, zajmować ich komputery, telefony w celu sprawdzenia, o czym piszą, jakie mają kontakty i dokumenty. Nie doszło do przeszukań, bo odmówiła tego referentka sprawy, uznając, że nie ma do tego podstaw. Wiecie, że to jest wielkie bohaterstwo w tych warunkach, bo tam naciski na prokuratorów były niewiarygodne. Jeżeli ta prokuratorka odmówiła, no to muszę powiedzieć, że była w bardzo trudnej sytuacji i właściwie trochę mnie pociesza to, że znajdowali się prokuratorzy, którzy naprawdę potrafili tym strasznym w sumie naciskom się jakoś oprzeć. Generalnie chodzi o to, że ten mechanizm pokazuje właśnie wykorzystywanie śledztw po to, żeby zbierać informacje o ludziach, którzy są dla władzy PiSu niewygodni. I użyto do tego tego drogiego oprogramowania, bo Hermes jest także bardzo drogi, tylko że Hermes miał służyć do tego, żeby ścigać groźnych przestępców, a nie dziennikarzy i sędziów krytycznych wobec PiS. A na to właśnie szły te pieniądze, co jest niezwykle bulwersujące. O czym się jeszcze dowiadujemy? No tutaj z raportu NIK wynika także, że Hermesa używano do nieoficjalnych sprawdzeń. 3 z nich dotyczyły publikacji o Romanie Giertychu, 2 dotyczyły prokuratorki Ewy Wrzosek, dotyczyły też Zbigniewa Stonogi. Naprawdę ta sprawa powinna być jednak dogłębnie wyjaśniona i możemy też przeczytać w tekście Mariusza, że odpowiednie zawiadomienie do prokuratury w związku ze zbieraniem danych dziennikarzy zostało złożone przez OKO.press i podobne zawiadomienie złożył też sędzia Waldemar Żurek. Mam nadzieję, że prokuratura intensywnie się tym zajmie. To jest bardzo ważne, niezależnie od tego, co się stanie za 2,5 roku, niezależnie od tego, że być może nowy prezydent z PiSu, Karol Nawrocki, będzie tych ludzi ułaskawiał. Ale te sprawy muszą się zakończyć aktami oskarżenia i muszą się znaleźć w sądzie, aby właśnie to niezawisły sędzia wszystkie te działania ocenił. Mam nadzieję, że prokuratura stanie na wysokości zadania. Wiem, że to nie jest proste, ponieważ politycy PiSu formułują bardzo groźne zapowiedzi wobec tych ludzi, którzy badają złodziejstwa PiSu. Bardzo mnie to martwi. To jest takie zastraszanie, że jak my z powrotem dojdziemy do władzy, a teraz stali się jeszcze bardziej butni ze względu na to, że Karol Nawrocki wygrał wybory i grożą tym ludziom poważnymi konsekwencjami. Dzisiaj prokuratorzy będą musieli się wykazać naprawdę dużą odwagą I taką postawą obywatelską, wiernością wobec takiej misji, która powinna być bardzo ważna w pracy prokuratora, pozostaje mi wierzyć, że jednak sprostają temu zadaniu. Bardzo Wam dziękuję, że wysłuchaliście tego kolejnego komentarza i oczywiście zapraszam na następne. Do zobaczenia.